Dobra, mamy rozszalowane częściowo. Dla tych, co chcą obejrzeć film, zapraszam, łapa w górę. Nie wszystko wyszło idealnie. Także na pewno w filmie pokażę też błędy, jakie wyszły po zalaniu. O, dzień po wylaniu. Tutaj żona z tatą przykryli, ale tak naprawdę było minus chyba 8. Ale byłem rano i patrzyłem, no to tak samo ten, co był przykryty, się tak samo zachowywał jak ten, co był nieprzykryty. Żona mówiła, że już ładnie było związane z wieczorem, także chemia swoje zrobiła. Ale mimo wszystko mam stresa, jeśli chodzi o tą temperaturę taką minusową. Jak chodziłem, to pęknięć nie ma. Znalazłem kilka takich małych skurczowych pęknięć. Czyli tak naprawdę informacja o tym, że dobrze beton wiązał. Zaraz spróbuję znaleźć takie. Tu gdzieś przy końcu były. To prawdopodobnie na strzemionach. Gdzieś tu było takie. O, nie wiem, czy to kurczę, czy to będzie widać takie malutkie pęknięcie. Tutaj. Tutaj gdzieś też było jedno. O, tutaj tak samo jest takie malutkie. No i troszkę większe dwa. Tutaj te ostatni kawałek, co był zalewany. Nie wiem dlaczego. Raz, dwa, trzy, cztery. To, co cały czas było w cieniu. Nie mam pojęcia dlaczego. Ale akurat na strzemionach są leciuteńkie pęknięcia, podobnie jak tutaj. No i gdzieś tam jeszcze znalazłem takie miniaturkowe. Podobne jak tutaj. No ale to chyba tym nie ma co się przejmować. Jak ktoś jest bardziej ogarnięty i wie, czy to jakoś zacierać, czy coś. No ale to mówię, to są naprawdę miniaturkowe. Nie wiem, czy na kamerze w ogóle było widać. No, spróbujemy jedną płytę odkręcić. Zobaczyć, co tam w trawie piszcze. No, z tym sobie mogę na pewno. Dobra, to mamy. Tutaj łącznik.
Zobaczymy, w jakim stanie jest beton. Bo jeśli będzie dosyć, dosyć miękki, znaczy miękki na pewno będzie. Ale żeby nie był taki napółlejący się, to zostawiamy, nie rozszalowujemy. Tutaj to ciężko określić. Czy co tu najpierw odkręcić to? A właśnie, dobra, za pamięci. Idę rozkręcić te szpilki, które są bezpośrednio w betonie. Czy mi się w ogóle w tym momencie już się uda rozkręcić. Czy nie będzie trzeba ciąć? Zaraz, żebym teraz nie dał ciała. To już jest w cemencie. Czyli z betonu jeszcze idą, ale wykręcę je od razu. Zawczasu. Ten nie pamiętam, czy był w betonie, czy nie. Też w betonie. Tutaj ten następny tak samo. Z tej strony chyba wszystkie będą w betonie. Czyli wynika z tego, że można było wkręcać bez rurek i później wykręcać. Wykręcać na drugi dzień od razu. Dobra, drugie tak samo i idę na górę rozszalować. Tu wszędzie, tu jeszcze mam jedną. I co, i chwila prawdy. Chyba wszędzie. Beton się nie leje, to już jest dobrze.
Boję się, że folią jakby ostreczowane jest, że uszkodzę, jak będę ciągnął mocno. Bądź wyrwę zrobię. Ale powiem wam, że fajnie to wygląda. Weźmy jakiegoś wkręta gdzieś tutaj. Kurde. Znaczy nie ma swojej tam jakiejś wytrzymałości, ale spokojnie można to rozebrać. Bez najmniejszego problemu. Cieszy mnie to. Ta strona to szybko pójdzie. Zależy mi tak naprawdę tutaj na tej stronie, żeby złożyć rusztowanie i oddać je, bo nie jest moje. No i w sumie tam jeszcze jest 6 ramek, też nie moich. A czy całe będę rozszalowywał dzisiaj? Na pewno zostawię podciąg jeden i podciąg drugi. A później chyba przyjadę ciągniczkiem i z ciągniczka będę z zewnątrz rozbierał, to będzie zdecydowanie szybciej. Ale no tutaj już jest ładnie. Ale to dlatego, że folia był stretch. Fajnie to wyszło. No, jeszcze gdzieś sobie tu skubniemy. No. I niech to sobie ładnie stygnie. Chyba będę zadowolony. Oby już więcej przymrozków nie było. Starczy. Bo i tak stres był. No co, rozbieram dalej. I później wam pokażę już po całości. Nie będę was zanudzał tym, jak rozkręcam płyty. Tydzień przy skręcaniu. Parę godzin, mam 16, 15, 17 już prawie mamy. 11, 12, 13, 14, 15. A 6 godzin rozbierania. Taka proporcja. Tutaj jeszcze oczywiście tego nie rozkręcałem. Niech to sobie postoi do niedzieli. Dzisiaj mamy środę. Dopiero później rozkręcę. Troszkę tam żona z synem posprzątali w środku. Oczywiście są mankamenty jakieś, nie mówię, że jest super równo. Bo jak się strzeli okiem, to gdzieś tutaj, ale też widać. Może tak na kamerce nie będzie widać. Jest w jednym miejscu gdzieś tam leciutka górka. Tu jest podobnie, bo no to było ze starych płyt szalowane. No ale tak naprawdę jestem bardzo zadowolony. I gdzieś miałem jeszcze, o tutaj na nadprożu, bo to było łączone z dwóch płyt, to tak musiałem leciutko skropnąć, bo odstawało. Ale to jest wszystko pikuś. Ogólnie wyszło rewelacyjnie. Nie wiem jeszcze jak słupy, ale słupów dzisiaj nie zdążę, bo muszę rusztowanie odwieźć.
No, tak to wygląda. Nie będę tego wrzucał na razie jeszcze. Dogram jak rozbiorę tamte słupy. Dzisiaj bierzemy się za rozbieranie reszty słupów. Zostały słupy. No i nie wszystko wyszło idealnie, tak jakbym sobie życzył. To było robione z resztek. I niestety to, co było robione z resztek, było dużo wody. Prawdopodobnie spuchło i będzie trzeba to zrobić na nowo. Ale to są dwie poduszki. To jest z tej końcówki, co była z ziemi. To tam pikuś, bo to są dwa wiaderka cementu. To chyba nie zastygło. No, to jest do rozwalenia. To jest do rozwalenia. Chociaż to złapało, to ten kawałek gdzieś. Bo ja to podnosiłem, sprawdzałem. To bym musiał dolać. I zaraz zobaczymy ten drugi. No tego się tutaj obawiałem. Ale to moja wina, bo ja to tam w tamtą stronę ruszałem. Chciałem zobaczyć, czy to trzyma. I wtedy jeszcze nie trzymało i poderwałem jeden narożnik. A to? Kurczę, to jest dosyć kruche. Ja to na razie zostawię chyba. Na razie zostawimy, zobaczymy, jak to się będzie zachowywać. Ale ja bym był za tym, żeby to skuć od razu. Skuję tamto, zobaczę. Znaczy skuję. Popukam trochę. Jeśli to będzie kruche, to rozwalamy i wylejemy to z betoniarki. Kurde, no nie, tragedii nie ma, ale to nie jest zastygnięte, tylko jest... To już nie jest związane tak, jak powinno być. O, tu jest jakaś taka warstwa, poduszka. No, to idzie do rozbiórki.
O, super wyszło idealnie, jeśli chodzi o zawibrowanie. No tutaj rozkułem, zaleję to ponownie. To może by się trzymało, ale nie będę ryzykował. Bo tak młotkiem dosyć ciężko szło, ale skułem. Tutaj też super idealnie pod względem zalania. Jedyne co to, nie wiem czy to będzie widać, z pół centymetra, kurczę, może nawet nie, bo to nawet na oko ciężko widać. Jest leciutko jeden, czy jeden względem drugiego, leciutko jest przesunięty, znaczy przesunięty, leciutko kopnięty. Ale to nie ma żadnego znaczenia, to i tak będzie wszystko w ziemi, pod tarasem. No ale nie podoba mi się to. Miało być idealnie, ale to prawdopodobnie ten pierwszy, patrzyłem to względem ściany, jakby tak leciuteńko jest przesunięty w osi. I jak laliśmy, to może gdzieś się lekko dołem przesunął, bo tu nie miałem zaszalowane całości, tylko miałem takie lekko złapane do szalunku, jak pamiętacie. Ale mówię, żadnego to nie będzie miało wpływu, może tak pokażę. Ale to mówię, to tak nie będzie widać, bo to jest naprawdę ciupeczkę. O, i teraz. No ja to widzę, to jest, to mówię, to jest nawet nie pół centymetra. Ale to nic, dobra, biorę się za rozbieranie słupów, to jeszcze dalej zostaje. Wieniec ładnie wysechł z wierzchu. Obawiałem się o to, ale jest wszystko pięknie, ładnie. Tutaj ostatnio jak rozszalowywałem wieniec, to syn mi podkręcał, nudził się. Zawsze to szybciej będzie. Naprawdę nie wiem jak to wyszło, bo robiła to żona, która robiła to pierwszy raz w życiu. Zresztą tak samo jak ja.
A tam ta góra to co? No tam też by trzeba było. <laughs> No ciężko mi będzie zacząć od dołu, ale spróbuję. No, chyba nie pójdzie. O. Dobra. No i co? Pokaż kotku, co ma w środku. O, ale brzydko wyszło. Oj, oj, oj. O, musiały być niedokładnie zawibrowane. No ale cóż, nic na to już teraz nie poradzę. Brzydko, naprawdę brzydko. Zbrojenia nie widać, ale nie podoba mi się to. Będzie trzeba rozrobić cementu i pozacierać to. No trudno. Nie będę się złosił na żonę, bo nic to nie da. A cement był dosyć gęsty. Także te słupy, które wylewałem z betoniarki, są ładniejsze. No ale tutaj też kruszywo jest grubsze. No nic. Moja wina, mogłem poprawić to. Jeszcze raz zawibrować. Mam nadzieję, że tylko ten tak brzydko wyszedł. Pokażę później wam wszystkie. Teraz odsłoniłem tą drugą stronę. No i tutaj jest zdecydowanie lepiej. Nie wiem, dlaczego tamta strona się tak brzydko zawibrowała. No ale cóż. Tak jak mówiłem, rozrobię cement. Rozrobię cement i pozaklejam te dziury, żeby takich nie było kaszaniastych. No rozbieramy dalej. No i co? Pierwszy raz chyba w życiu ci co jeszcze nie widzieli. Raki, jednym słowem raki. To są raki, aczkolwiek tutaj nie widać zbrojenia. A tutaj jest kurwa za przeproszeniem masakra. Tu normalnie widać zbrojenie. To ewidentnie w ogóle kupuję z worka B25 i muszę to pouzupełniać. Wpływu to nie będzie już miało żadnego, jeśli chodzi o wytrzymałość, bo cały środek jest zalany.
Ale zbrojenie nie może być na wierzchu, bo będzie rdzewiało. Nie daj Boże, to teraz zarzucić jakimś gipsem. To będzie rdzewiało. Trzeba to zatynkować ładnie. Tutaj widać. Od zewnątrz wyszło fajnie. No wiadomo, nie ma takiej strukturki jak u góry. Jest leciutko taki chropowaty. Ale tragedii nie ma. No i tutaj podobnie ten słup. Też są raki. Malutkie, bo malutkie. Jakieś tam. A to nie rak chyba nawet, bo tylko tyle, że dziurka. Z drugiej strony jest. Są dwa raki. Ale cóż, aż się boję rozbierać tamte słupy. Jak dzisiaj to zrobię, to też wam pokażę. Mam nadzieję, że tam wyszło dobrze, tam przypilnowałem jeszcze, żeby dłużej było powibrowane. No a tutaj to tak, no tak jak widać, co ja opowiem. Tutaj też tragedii nie ma. Ale w jednym miejscu też leciutko widać zbrojenie, to też do poprawy. No a ten słup to jest tragedia. Tutaj to tak jakby w ogóle nie było zawibrowane. Jedno wytłumaczenie to jest takie, że był gęsty, gęsty beton, bo był gęsty, ale to dobrze, bo przy tej niskiej temperaturze, która była w nocy, nic nie pozamarzało poza tymi dwoma poduszkami, które musiałem skuć, ale to też była moja wina. No i na tym skończymy. Wieniec wyszedł rewelacyjnie, słupy wyszły beznadziejnie. Mam nadzieję, że podciąg wyszedł dobrze i te słupy od podciągu. Dobra. Lekko podłamany, ale tak jak powiedziałem, będę pokazywał też błędy, jakie są. No myślę, że na wytrzymałość to nie będzie miało żadnego znaczenia, bo jest wszystko powiązane, środek jest zalany, no tylko nie dolało się tutaj ze względu gęstego betonu i złego wibrowania. Dobra, na razie trzymajcie się. Wytrzymałem, musiałem rozebrać te słupy od okna balkonowego i wyszły idealnie. Także chociaż tu jestem spokojny, bo mówię, jak tutaj gdzieś będą dziury, to masakra. No tutaj jakiś tam, o, troszeczkę taki, że kamyk jest na wierzchu, no ale to bez przesady, to tragedii nie ma, nie ma żadnych raków. Ani z jednej, ani z drugiej strony. To dla mnie najważniejsze. No i tutaj, gdzie było ofoliowane, to w ogóle wyszło szklaneczka. No i cóż, Jedyne co do poprawki. Raz, dwa, trzy. Można powiedzieć trzy słupy, bo tamten czwarty to tak jest. Tylko że no, oczywiście nie ze wszystkich stron są do poprawy, ale jak już będę miał rozrobione, to dosłownie zatynkuję to ładnie. No tutaj to tam bez przesady, ta strona jest ok, druga strona. No tutaj te dziury do poprawy. Najgorszy jest ten jeden słup. To jest jakaś masakra. Wygląda, jakby był po prostu pominięty przy wibrowaniu. Teraz już naprawdę wszystko. Nie zawracam gitary. Kto obejrzał do końca, komentarz dla zasięgu. Trzymajcie się, cześć. No i tak to pozaciągałem. Kupiłem B25 z worka. Także wszystko się trzyma, nie sypie się. Najważniejsze to te raki było pozasłaniać. Tutaj już się nie bawiłem, bo bez sensu, żeby to jakieś tam, żeby to jakąś tam, jak to się mówi, no zaciągać, bo po co tak naprawdę. Na zbrojenia nie ma na wierzchu. No to znowu trochę wody napadało. No, także najgorszy był tamten słup. Tam było widać kawałek zbrojenia, jak dobrze pamiętam. No i tu jeszcze było widać kawałek zbrojenia. To jest wszystko pozaciągane. Ale troszkę przestałem się stresować tym, co zobaczyłem w internecie. Jak ludzie pokazują, to jest masakra. W ogóle, że dziury takie, że pięść można włożyć. Więcej się zapadają, a to przez to, że chyba rzadki beton jest. Do tego stopnia, że siada tak, że wystają strzemiona. <laughs> Jak się naoglądałem, to trochę mi przeszło. No ale topa była.